Siema mordeczki, z tej strony ja, a to kolejny odcinek na kanale. A dzisiaj lecimy po dwieście osób na grupie na Hongu, na Gmailu. Jak widzimy, jesteśmy tutaj na Gmailu. Rozmawiam sobie z kolegą. I lecimy tutaj po dwieście. Jak będzie dwieście, to wrócę do was. Dobra, czy, dobra, ja wróci, wrócimy, jak będzie dwieście. Jak, jakby, jak będzie sto pięćdziesiąt. Jesteśmy już po przerwie, jest sto pięćdziesiąt. O nie, jedna odeszła, zaraz już tutaj dodajemy kolejną osobę, widzicie to? Do tej osoby. Cyk i uwaga. Jak to nie ma? Nie do... nie udało... Nie! Przecież było sto pięćdziesiąt przed chwilą, widziałeś to. Dobra, za chwilkę wracamy. Jest maksymalna liczba osób, to jest sto czterdzieści dziewięć. Czekajcie. O kurde, ostrość mi nie chce złapać. Ale uwierzcie mi, że tam jest Jest sto czterdzieści dziewięć, więcej się nie da niestety. Chcieliśmy zrobić sto czterdzieści, sto, dwieście, dwieście, potem jeszcze, jak widzimy, jak widzicie, tutaj jest napisane, lecimy po dwieście, więc chcieliśmy więcej, ale nie udało się. Niestety. Spróbujemy ze sto pięćdziesiąt zrobić, ale jeżeli się, jeżeli się uda, no to będzie git. Dobra, to cześć. Dobra, cześć mordki. Oby się to udało, bo chcemy wszystkich na wideo, na wideo wziąć. Więc jeśli to będzie, no to zapraszam, będzie ten, nie? Znowu. I znowu przerwa. Widzicie to? Co to? Widzicie to? Widzicie to? Grupa. O nie, sto sześćdziesiąt osób. sto, sto czterdzieści sześć. Tyle jest osób na tym czacie. Spróbujemy dodać jeszcze, żeby było sto czterdzieści dziewięć dalej. Jest sto czterdzieści dziewięć i to jest maksymalna ilość. No też tak mieliśmy. To jest maksymalna liczba osób, które mogą być. Więc dzięki wam za oglądanie tego filmu i życzę wam miłego dnia. Pożegnaj się, Mrozik.